Dziecko. Praktyczny miesięcznik dla rodziców. W każdym numerze. Jak pielęgnować i dbać o zdrowie malucha. Jak wychować szczęśliwe dziecko i zapewnić mu prawidłowy rozwój. Jak nakarmić łasucha i niejadka. Rynkowy przegląd produktów dla dzieci. W kioskach zawsze w połowie miesiąca. A także w w w kropka e dziecko kropka p l. Największe polskie forum dla rodziców.
Nie dziękuję, mamo, nie jestem głodny.
Kiedy mały człowiek chłonie cały świat, dobrze by
Nie dziękuję, mamo, nie jestem głodny. Na pewno nie.
Pieluszki Huggies Soft and Dry zawierają super chłonną warstwę, która wiąże wilgoć i zatrzymuje ją wewnątrz pieluszki. Dzięki temu pupa jest jeszcze dłużej rozkosznie sucha. Huggies Soft and Dry. Super chłonność, super cena. Poleca Instytut Matki i Dziecka.